Obok zaś nowej wojny i przywrócenia zasady rozkładu strategicznego mieliśmy w dodatku olbrzymi upadek moralny wojska, dowódców i całego narodu. Czego nie zrobił jeszcze wątły strumień Auta, to dokończyła Wilia, naszych strumieni rodzica. Prawie zabawnym, a charakterystycznym tego objawem były wypadki następnych dni pod Lidą. Po raz pierwszy od czwartego lipca formuje się tutaj coś w rodzaju silniejszego ugrupowania wojsk polskich. Zbiera się tu, jak gdyby dla jakiejś większej pracy, kilka dywizji spieszących w tym kierunku z różnych stron. Robi się to, co jeszcze przed kilku dniami rozstrzygnąć by mogło boje pod Wilnem na naszą korzyść. Lecz robi się to pod batem nieprzyjaciela, w ujemnym dla zwycięstwa celu, odwrotu, ucieczki, utraty artylerii, cofania się prawie w bezładzie. Od tej bitwy wraz z jej skutkami kończy się też tak częste dotąd dreptanie na miejscu wojsk sowieckich, które w obawie przed dotąd zwycięskim nieprzyjacielem nie miały pewności siebie, pewności zwycięzców. Nieznaczne więc starcie, gdy weźmiemy ilość wojska zaangażowanego w tej bitwie, stało się ogromnym wypadkiem zmieniającym głęboko taktykę teatru wojny. Przy całej powyższej analizie sytuacji wojennej, zakończonej naszą przegraną pod Wilnem, ani razu nie wspomniałem o roli w tem naczelnego wodza z naszej strony. Zostawiłem go z gotową prawie decyzją, powziętą jeszcze przed bojem czwartego lipca, gdy doszedł do przekonania, że musi zmienić swój poprzedni pogląd na sytuację strategiczną, którą wytworzyły sukcesy jazdy Budiennego na południu. Szukając dalszych wysiłków dla zwiększenia ilości jazdy po naszej stronie, Dla północnego frontu miałem w owe czasy wyrobione zdanie, że najlepiej jest cofnąć dobrowolnie, bez nacisku nieprzyjaciela, cały front ku zachodowi i, oparwszy centrum o linię niemieckich okopów, sformować gdziekolwiek w okolicy istotnego Place d'Armes Wilna silniejszą grupę manewrową, zdatną do operacji nie w rozciągłej i słabej linii. Na Polesiu wtedy większe siły mogłyby się stać odwodem, gdyż front tameczny po cofnięciu się za rzekę Ptycz zwężał się tak niepomiernie, że dla rozwoju większych sił nie było właściwie miejsca. Nie przyszło jednak do tego. Gdym dla omówienia wszystkich tych spraw w końcu czerwca wezwał do Warszawy generała Szeptyckiego, znalazłem w nim ogromny upadek ducha. Na zebraniu kilku generałów u mnie w Belwederze oświadczył mi, że właściwie wojna jest przegrana i że sądzi, iż należy zawierać pokój za wszelką cenę. Motywy, które przytaczał, polegały na następującym. Na południu sukcesy konnej armii Budiennego tak dalece demoralizują wojska na całym teatrze wojny, a demoralizację czuć już silnie w kraju, że nie wydaje mu się możliwem, by wysiłki nasze zatrzymać te sukcesy mogły. I dlatego oczekuje on, że na najgłębszych jego tyłach w Brześciu zjawi się wkrótce Budienny ze swoją jazdą, co uniemożliwi mu stanie dalej na froncie, a odwrót zmienić może w bezład i nieporządek. Na północy, mający pod swem dowództwem najlepsze części naszej armii, front swój utrzymać może, chociaż naprzeciw niego grupuje się coraz większa siła nieprzyjacielska z głównym celem wzięcia Mińska. Najbardziej zaś niebezpiecznym wydaje mu się silny wzrost narodowego uczucia w armii przeciwnika, wywołany przez zajęcie przez nas Kijowa. Spowodowało to dobrowolne wstąpienie do armii sowieckiej wielkiej ilości oficerów świeżo rozbitej przez Sowiety armii Denikina, którzy jako fachowcy zdołali w bezład sowiecki wprowadzić ład i należytą dyscyplinę. Więc wtedy, gdy u nas zwiększa się bezład, jest odwrotnie u nieprzyjaciela i nie jest wykluczone, że wobec niepowodzeń na południu mogą wybuchnąć u nas rewolucyjne zamieszki, które będą potrzebowały interwencji armii. Ta zaś może być dana jedynie przez zupełnie pewne wojska, będące pod jego, generała Szeptyckiego, dowództwem.
Motywy te nie trafiały mi wcale do przekonania. Projekt zaś zawierania za wszelką cenę pokoju odrzuciłem. Natomiast wypowiedziałem swoje zdanie o sytuacji, nadzieję zatrzymania postępów Budiennego na południu i chęć do wygrania czasu cofnięcia całego frontu północnego w powyżej wyłuszczonym ugrupowaniu. Generał Szeptycki uważał jednak za lepsze przyjęcie boju na przygotowanych jakoby pozycjach, na których stały wojska. Czuł się na nich, dodał, pewniejszym niż przy wykonywaniu żądanego przeze mnie manewru. Miałem więc wtedy do wyboru albo zmienić generała Szeptyckiego na dowództwie frontu, albo też w przeciwnym wypadku zatrzymać się na rozstrzygnięciu generała Szeptyckiego, gdyż wolę zawsze mieć gorsze rozstrzygnięcie, lecz pewniejszego siebie dowódcę. Po pewnym wahaniu wybrałem decyzję drugą, wskazując jednak na konieczność w razie cofnięcia się armii urządzenia rozkładu strategicznego zgodnego z moim pojęciem. Gdy minął czwartego lipca z niekorzystnym dla nas wynikiem, już szóstego lipca szedł mój rozkaz z Warszawy, przypominający generałowi Szeptyckiemu urządzenie frontu zgodnie z moim poglądem. Pogląd ten wynikał nie tylko z poczucia wielkiego strategiczno-politycznego znaczenia Wilna jako centrum życia wielkiego obszaru ziemi, a zatem głównego węzła dróg w tych okolicach, lecz i z prostego obliczenia niemożliwości rozciągnięcia frontu wzdłuż linii okopów niemieckich sięgających aż po Dyneburg. Gdzieś więc w okolicach Wilna musiała być na północnej flance naszych armii wolna od okopów grupa, dla której osłony drutów znaleźć nie można. Grupa ta w tem czy w innym miejscu natarcia osłaniałaby jednocześnie i samo Wilno. W rozkazach i rozmowach z owych czasów zwykłym przymiotnikiem stosowanym z Warszawy dla tej grupy był przymiotnik silna. Dlatego też niespodzianką, i to bardzo przykrą, był rozkaz generała Szeptyckiego z dnia piątego lipca, wręcz przeciwny tej zasadniczej myśli.
Wszystkie próby do dnia jedenastego lipca wywołania zmiany pod tym względem okazały się w stosunku do generała Szeptyckiego zupełnie daremnymi. Zaznaczam i tutaj, jak zawsze dotąd, że jako naczelny wódz niosę zawsze swoją dozę odpowiedzialności. Jak się wyraziłem w jednym z dokumentów pisanych pod moje osobiste dyktando, a będących w biurze historyczno-wojennym, właśnie w sprawie generała Szeptyckiego, rozumiem, iż ta doza odpowiedzialności mojej leży w pozostawieniu przy dowodzeniu generała Szeptyckiego niezdatnego do tego pod względem moralnym. Lecz doprawdy, pomimo iż bardzo surowo się odnoszę do słusznie i niesłusznie ciążącej na naczelnych wodzach odpowiedzialności, nie mogę brać na barki wszystkich dziwadeł strategicznych generała Szeptyckiego, wykazanych przy odwrocie po bitwie czwartego i piątego lipca. Być zawsze silniejszym tam, gdzie bój się nie toczy, a słabszym, gdzie w bitwie decydują się losy wojny, nie starać się nigdy o zmiany widocznie złego rozkładu strategicznego, lecz przeczyć temu, jak Napoleon mówi, zdrowemu sensowi wojny i ulegać biernie woli dowódcy nieprzyjacielskiego. Jednym pytaniem, jakie postawić można, jest, czy było choć cokolwiek możliwem, by zadość uczynić woli naczelnego wodza, który palcem wyraźnie wskazywał na okolice Wilna, gdzie chce mieć zebraną silniejszą grupę? Zadawałem sobie nieraz to pytanie. Zadawałem je i przy niniejszej analizie. Dla odpowiedzi przytoczę in extenso ustęp z rozkazu wydanego dnia siódmego lipca dla czwartej Armii, która, jak wiemy, cofała się po liniach zbliżających się do siebie tak dalece, że z każdym dniem marszu stawała się coraz bardziej zgęszczona i znajdowała się po każdym marszu w coraz lepszej sytuacji strategicznej. Jeden z punktów tego rozkazu głosi: Dywizja czwarta w związku z odwrotem czwartej Armii koncentruje swoje oddziały w rejonie Mińska, zajmując linię fortyfikacji Mińska. Pułk trzydziesty pierwszy, nawiasem mówiąc, należy do dziesiątej Dywizji, znajdujący się dwoma batalionami na linii fortyfikacyjnej, a jednym batalionem w Mińsku oraz trzydziesty siódmy Pułk należący do szóstej Dywizji, zdążający z Bobrujska do Mińska, przechodzą pod rozkazy pułkownika Kaliszki jako dowódcy grupy operacyjnej.
Zadaniem grupy jest utrzymanie Mińska do chwili przejścia oddziałów tyłowych drugiej Dywizji Legionowej, po czym krycie dalszego odwrotu. Mamy więc przykrycie Mińska właściwie dwiema i pół dywizjami. Mińska, który ma się zamiar opuścić bez boju. Mamy nawet luksus, że jedna dywizja drugą kryje przy odwrocie. Mamy także pułk stojący bezczynnie w Mińsku, a należący do dywizji będącej pod Wilnem. Mamy wreszcie jeden pułk odosobniony i zdążający także nie do Wilna, gdzie palec naczelnego wodza wskazuje konieczność dla niego silnej grupy, lecz do tegoż Mińska, który za parę dni ma być opuszczony. A w dodatku stoją w Mińsku gotowe pociągi i linia kolejowa gotowa do usług w kierunku Wilna, niezagrożona wcale przez nieprzyjaciela, skoro w najbliższym do niego punkcie, Mołodecznie, stoi jeszcze tegoż siódmego lipca dowództwo Armii Pierwszej. Połowa tego luksusu, to znaczy choćby dywizja, mogłaby spokojnie zastąpić bezczynnie stojącą dziesiątą dywizję generała Żeligowskiego, którą jakby umyślnie dla osłabienia północnego skrzydła pod Wilnem ściągnięto ciężkim marszem z nad jeziora Miadzioł, gdzie stała w związku z ósmą dywizją, ściągnięto ją, jak wiemy, na południe, osłabiając grupę wileńską. A gdy sobie uprzytomnimy owe charakterystyczne dreptanie na miejscu czwartej armii pana Siergiejewa przed rozpylonymi przez nas samych na stukilometrowej przestrzeni dwiema dywizjami, gdy uprzytomnimy, że ani jedenastego lipca, ani dwunastego, ani nawet może trzynastego żadna z części innych armii sowieckich wmieszać się do boju nie mogła. Gdy wreszcie weźmiemy pod uwagę, że pomimo oczywistej słabości obrońców Wilna była to jedyna na całym długim froncie generała Szeptyckiego atakująca grupa, której atak nie był nawet bez powodzenia, to łatwo sobie wyobrazić można, że przy tej zupełnie możliwej do okazania pomocy, zgodnie ze wskazaniami i rozkazami naczelnego wodza, mogłoby być odniesione zwycięstwo nad drepczącą nieśmiało czwartą armią pana Siergiejewa. Zwycięstwo nad tą właśnie armią, która w dalszym rozwoju operacji decydowała stale i zawsze, aż do Warszawy, o nieustannym, nieprzerwanym cofaniu się frontu generała Szeptyckiego. Lecz na poddanie się jasne i wyraźne woli nieprzyjaciela jeszcze dotąd nigdzie na wojnie nie znaleziono lekarstwa.